Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć osiem zasad zarządzania czasem, gdybym to wiedział wcześniej. Ale przed tym jak zacznę, mam dla Ciebie prezent zarządzania czasem wideo, jak mieć więcej czasu na pieniądze, także cele życiowe, auta, wille, wyspy, cel życiowy, checklist będzie w opisie pod tym filmikiem. Teraz osiem zasad zarządzania czasem, gdybym to wiedział wcześniej. Zacznę od pierwszego, cel życiowy. Cel życiowy. Dlaczego jest pierwszym po kolei po prostu cel życiowy? Dlatego, że jeżeli nie masz swojego celu wybranego życiowego, to po prostu nie, myślę, że nie potrzebujesz zarządzania czasem, dlatego że no po prostu będziesz zarządzać czasem, a nie, wiedzieć, nie wiedzieć, dlaczego potrzebujesz tego zarządzania czasem, dlaczego, jaki masz cel zarządzania twoim czasem, co chcesz tym osiągnąć. Dalej, wykonywać tylko jedne zadania zaraz. Polega to na tym, że jeżeli będziesz wykonywać na przykład trzy zadania, dwa zadania, nawet dziesięć zadań, to po prostu nie zdążysz ich wszystkich wykonać. Będziesz ich wykonywać i tak i nie zdążysz ich wszystkich dokończyć. Dlatego potrzebujesz wykonywać tylko jedne zadania naraz. A po zakończeniu tego jednego zadania po prostu bierzesz następne zadanie i wykonujesz go. W tym wypadku będziesz skoncentrowany na sto procent tylko na wykonaniu tego jednego zadania. Dalej zasada osiemdziesiąt na dwadzieścia, także dwadzieścia na osiemdziesiąt, zasada Pareto. Polega na tym, że po prostu osiemdziesiąt procent Twoich działań daje Ci dwadzieścia procent wyniku. Także odwrotnie dwadzieścia procent Twoich no po prostu <laughs> wydatków daje osiemdziesiąt procent wyniku. Musisz nad tym po prostu pomyśleć, jakie zadania dają Ci najwięcej Twoich korzyści. <clears throat> Czwarte, zjedź tą żaby. żabę. Polega ta metoda na tym, żebyś po prostu od razu wykonywał najtrudniejsze swoje zadanie, jakie zaplanowałeś na swój dzień. Dlatego, że mm, rano masz dużo sił na wykonanie tego dużego zadania. Jeżeli będziesz wykonywać te zadania duże wieczorem, to po prostu nie zdążysz go wykonywać. Wykonać, dlatego że wykonywasz, wykonywałeś przez cały dzień małe zadania i nie wystarczyło ci, ci sił do wykonania no po prostu twojego dużego zadania. A dalej piąte, priorytet zadań.
Można zrobić to za pomocą macierz, metody Eisenhowera. Po prostu musisz wyznaczyć swój priorytet zadania, zadań, dlatego żebyś nie wykonywał zadania, które nie są ci potrzebne. Na przykład oglądania telewizji, mediów społecznościowych. Po wykonaniu tych zadań nie zdążysz osiągnąć swojego celu. Jak zdążysz osiągnąć swój cel, na przykład kupić mieszkanie, jeżeli ciągle, ciągle oglądasz telewizję? Także też musisz pomyśleć nad tym. Szóste, bufor czasowy. Bufor czasowy polega na tym, żebyś po wykonaniu jakiegoś zadania miał bufor czasowy na na przykład niezaplanowane wykonania tego zadania, albo coś musisz wykonać jeszcze, albo za dużo po prostu zajęło ci wykonania zadania, no po prostu za dużo czasu, żebyś wykonał te zadania, no i temu podobne rzeczy. Także siódme, musisz mieć zawsze czas na odpoczynek. Jeżeli na przykład planujesz zadania na tydzień, musisz najpierw porozstawiać dni wolne, kiedy odpoczywasz, żebyś po prostu nie otrzymać wypalenia emocjonalnego i fizycznego. Ósme, ostatnie, rozpraszacze uwagi. Rozpraszacze uwagi to na przykład telewizja, <clears throat> media społecznościowe, e-mail, telefon. Na przykład siedzisz, siedzisz w pracy i ktoś zawsze ciągle ci dzwoni albo pisze i zawsze po prostu odpowiadasz na ten telefon. I to rozprasza twoją uwagę. A żeby powrócić do wykonania tego swojego zadania, musisz po tym rozpraszaniu <laughs> uwagi, musisz na przykład spędzić nawet dwadzieścia minut. Także jeżeli ten filmik był korzystny dla Ciebie, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał i napisz komentarz, jeżeli masz jakieś pytania. Także znajdziesz, znajdziesz dwa dodatkowe filmiki z podpowiedzi, folder z tymi wideo i kółko, po kliknięciu którego zasubskrybujesz mój kanał.